Hej wszystkim, z tej strony Paqul i zapraszam na 75. odcinek z FTL-a. Przypominam, lecimy statkiem Bulwark, statkiem Głazów i lecimy w poszukiwaniu achievementów. Próbujemy zrobić achievement ten, gdzie musimy strzelać z rakiet, a statku przeciwnika bronią drony i musimy tylko użyć rakiet i musimy się przebić i w ogóle. Taktyka jest taka, żeby zastosować to na ostatnim bossie. Czy się uda? To się okaże. Dobra, wlecieliśmy do sektora cywilnego. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Oh yeah, mamy coś fajnego. Ha, mamy coś fajnego. Coś naprawdę fajnego. Coś, co chcielibyśmy kupić, ale nie mam co sprzedać. Wszystko jest dobre. No cóż, no to nie kupię tego w takim razie. Będę musiał dokupić paliwa znowu. Szkoda, bo to mogło być naprawdę tutaj fajne, mieć takie dwa działka. A czy to na pewno ostatni boss w tym wypadku zostałby pokonany? Okej, ktoś się teleportował gdzieś do ambulatorium. <clears throat> To idźcie z nim zrobić porządek. Ja sobie załączę tutaj natomiast tarczę. Myślę, że to chwilkę zajmie. Pudło, pudło, pudło. Nie wiem, czemu tak mam tak dużo pudeł. Okej, system broni u nich jest zniszczony. O, Engi teraz mi teleportowali. No dobra. Tylko że Engi to raczej na modliszkę to taki słaby wybór, szczerze bym powiedział. Ale to ich decyzja. Dobra, Shag, idź się wylecz. Oni już raczej nie mają z czego strzelać, więc już jest raczej po nich. 2, 1, 43. Dobra, zawsze to trochę więcej rakiet i trochę więcej paliwa, więc to mnie cieszy. Dobra, widzę, że mamy tutaj w części tej galaktyki mgławicę, a dzięki temu możemy trochę pozwiedzać. Ok, mamy intruzów na pokładzie. Nie wiem jeszcze gdzie. Baterie mi niszczą, czyli są tutaj. Trochę mnie to niepokoi. Ale myślę sobie... I kamerę mi niszczą, to mnie też niepokoi, czyli jest ich czterech co najmniej.
I myślę, że teraz nasza modliszka mogłaby najpierw przejść tutaj. Teraz mogłaby przejść tutaj. O. Kurczę, nie widzę, co się dzieje na statku. To jest trochę minus. Dobra, straciliśmy tlen. To mnie już bardziej niepokoi. I teraz myślę, że możemy wszystko zamknąć na wszelki wypadek. Nie mamy kamer i tlenu. I teraz tak, żeby dostać się do tlenu, to jakby Engi się dostał, to będzie może w stanie go naprawić. O, tutaj tlen jeszcze ma tlen w sobie. I możemy go od razu możemy go zasilić. Jakkolwiek go zasilić. Dobra, wydaje mi się, że sytuacja jest opanowana. Chociaż powiem szczerze, że jak intruzi zaatakują we mgławicy i nie mamy detektora organizmów i nie wiemy tak naprawdę, co oni robią i nie zwrócimy uwagi albo się rozproszymy na chwilę, no to jest taka trochę nerwówka, gdzie kto jest, kto co robi. Ale widzę tutaj, że inżynier Jelczu normalnie wszystko ładnie ponaprawiał. Aż jestem pod wrażeniem po prostu. Dobra. Myślę, że możemy się rozejść. Myślę, że możemy dalej lecieć przez mgławicę. Okej, i mamy robota hakerskiego. Załączmy tarczę, załączmy wszystko, co możemy załączyć. Powiem szczerze tak. Nie bardzo rozumiem, dlaczego straciłem tą broń. Ale to mogę sobie podarować, tak myślę. Mają tylko jeden strzał, czyli mogę nawet sobie to wyłączyć w ten sposób. Możemy jakoś tak strzelać. Warto, żeby unik zrobić. O właśnie, tak jak teraz przed tą rakietą, dlatego załadowałem uniki. No te bronie, którymi tutaj dysponuję na ten typ statków, to nie jest dobrego rodzaju broń, niestety. Bo mają pomieszczenia bardzo, bardzo słabo rozłożone, jeśli o to chodzi. Okej. Rozwalili nam niestety.
A rozwalili nam niestety ambulatorium, ale już zdążyliśmy je naprawić. No póki nie będzie, póki nie naprawią rakiety, jesteśmy względnie bezpieczni. Dlaczego jest ten rodzaj broni zły na te statki? Z bardzo prostej przyczyny. Tutaj pomieszczenia są rozstawione w taki sposób, że ciężko trafić. Okej, no i teraz tak, jeżeli tu mamy te czerwone punkty porozmieszczane, to one muszą, ich centrum tych punktów musi znajdować się w pomieszczeniu, czyli wewnątrz tej żółtej ramki. Jeżeli się nie znajduje, znajduje się poza nią, poza tą czarną, no to znaczy, tak jak na przykład tutaj czy tutaj, to znaczy, że statek wykona unik, albo że po prostu nie trafi, albo odbije się od statku i statek nie dostanie damage'a, no i to jest niestety słabe. Znaczy słabe, no jest to fajne rozwiązanie kolejnego typu broni, mi się to bardzo podoba. No ale w naszym przypadku, w przypadku naszej walki jest to średnie. Dobra, co my tu mamy? Wiadomość, witaj, chcielibyśmy ci pomóc w twojej misji, ale nie mamy zbyt wiele do zaoferowania. Jeśli masz trochę zbędnego złomu, moglibyśmy coś zrobić dla twoim. No dobra. Proponuję ci ulepszenie podsystemu grodzi w zamian za zło. Dobra. Pewnie. Będziemy mieli drzwi, grodzie. No, grodzie, drzwi. A, to drzwi mówię. Dobra, tu mamy SOS. Fajnie byłoby odwiedzić ten SOS i potem spróbować jeszcze przeskoczyć do mgławicy. Jest stąd przeskok jest, dobra. Bo flota rebeliantów nam depcze po pięta. Dobra, dajmy im trochę paliwa. Stajemy ciężki laser typ drugi. Nie wiem jak z jego przeładowaniem, ale okej, dobra. Pomóżmy jednostce cywilnej. No, tu jest średnio, bym powiedział. A możemy załadować sobie tarczę na przykład. Nie wiem, raczej się przebiją z tego co widzę. I 3 oberwiemy? Niestety. Za 4 oberwaliśmy i jeszcze zostaliśmy podpaleni. No ten typ statków też jest niewdzięczny dla tej broni. Jakbym miał ten ciężki laser typ trzeci, no to byłoby ok. No ale niestety. Dobra, udało się zniszczyć ich ciężką rakietę. Więc to mnie cieszy. Dobra, na lasery jesteśmy średnio w miarę odporni. Okej, udało nam się zniszczyć też ich system sterowania. To znaczy, że wszystko teraz będzie w nich wchodzić, dopóki go nie naprawią. Tylko mają dwie tarcze, więc będziemy musieli się przez nie przebijać, czy chcemy, czy nie chcemy. O plus jest taki, że wszyscy tu się szkolą w swoich, że tak powiem, umiejętnościach, więc wszyscy są ok.
Dobra. Okej. Okej. Udało się wyeliminować statek jeszcze jak przed końcem odpalili rakietę. Dostajemy trochę skrapu, trochę paliwa. Nawiążmy łączność ze statkiem cywilnym i powitajmy naszego nowego kolegę na pokładzie. Kolejny Engi, a nasz nowy Engi to jest GJ. Siema GJ. Dobra, GJ weźmiesz se może właśnie za drzwi, a kamery oddamy modliszce Szagnowi i myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Lećmy dalej. Dobra, mamy 53 rakiety, zakłócacz dronów. Stację kosmiczną w budowie. Dobra, zaoferujmy pomoc, dostajmy trochę paliwa. Pasowałoby tam mimo wszystko jeszcze podlecieć pod tą misję. Dobra, i tak zrobimy, nie będziemy tutaj już jakoś kroczyć za bardzo. Dobra, odrzućmy propozycję płacenia meta. O, i to są statki, jakie lubię. Dlaczego lubię takie statki? Dla tych broni, ponieważ jest naprawdę mała szansa, żeby jakiś damage tak naprawdę nie wszedł w ten statek. Wszystko albo się po prostu przechodzi przez tarczę, no już. <laughs> Co ja będę tłumaczył? Dobra, 3, 2, 25. 3 paliwa, 2. Nie, nie chcę. Mamy taką broń, że nie chcę. Zobaczymy, co dostaniemy po eliminacji ich. Podejrzewam, że trochę więcej skrapu. A mają engine na statku. Oni nie naprawią tej broni. Jak ta broń szczeli, to już jest koniec. O, już jest koniec. No. 1-1-53. Żal trochę tych dwóch rakiet, ale... O, martwy punkt, ale dostaliśmy coś innego fajnego, więc jest ok. W sensie dostaliśmy trochę więcej skrapu. O. Ciepła planeta. Co oni mogą? No mogą się tutaj przebić niestety. I tlen popsuli nam, i silniki nam popsuli. Nieładnie z ich strony. My im tylko ambulatorium, ale wykonaliśmy unik, to bardzo mnie cieszy. Modliszka steruje. O. Dobra, NG, idź pomóc tutaj w naprawie. Bo widzę, że robi się ciepło na statku. Ale na szczęście nie oberwaliśmy jakoś zbyt mocno.
Dobrze, że to jest statek głazów, to wytrzymuje wysokie temperatury. Dobra, próbują uciec, tak. Chcą nam dać 3, 1, 24, 3 paliwa. Przyjmiemy 3 paliwa, bo 3 paliwa uważam, że to jest przydatne. Dobra, i spróbujemy się skoczyć przed rozbłyskiem, czyli teraz na przykład, żeby nie oberwać już. I tutaj spróbujemy wyleczyć naszych... A, jednak oberwałem rozbłyskiem. Niestety. Dobra, kto do ambulatorium idzie? Ty idziesz do ambulatorium, bo jesteś ranny. GJ idzie do ambulatorium i Baydon. No niestety. 57 rakiet. Uważam, że 57 rakiet to jest naprawdę ok. Na ostatniego bossa, na drugą fazę myślę, że to też jest ok. Ale szczerze powiedziawszy, pasowałoby kupić jeszcze jakąś jedną albo dwie wyrzutnie rakiet. Znajdujesz zaginiony frachtowiec dryfujący w pobliżu boi nawigacyjnej. Dryfują odkąd resztki paliwa. Dobra, dajmy im 4 paliwa. Dostaniemy 42 skrapu. O, jak pięknie. I sklep przed samą końcówką sektora. No po prostu fenomenalnie. Co my tu mamy? Laser typ drugi. 13 sekund się ładuje. To się ładuje 10. Też wymaga 3 energii. Moglibyśmy tak chwilę polatać z tym na przykład, ale to nie wiem, czy przez wszystko się poprzebijamy. Zobaczmy, co jest w tym sklepie. Dobra, na pewno naprawę zrobimy, ale za czym? Kod gaśniczy zaawansowany FTL. Na pewno to i na pewno to. No okej, dwie rakiety za 6. To zaraz, zaraz, zaraz z tymi rakietami najwyżej zrobimy porządek. Najpierw na początku będziemy chcieli zrobić upgrade'y do energii i do broni na pewno. Okej, i bardzo dobrze, że nie zrobiłem. Brakuje trochę. Możemy tu kupić coś, nie mamy tutaj nic. I teraz pytanie, bo ten ma 3 zasilania, my mamy tutaj 2, więc brakuje jednego.
Dobra. Nie ma co. Myślę, że mamy takie combo, że nie ma co się zastanawiać. Dobra, będą się teleportować i będą próbowali nas tutaj zniszczyć. Dobra, wejdę iść tu pomóc modliszce, Szagnowi. Spróbujemy załadować. Ok, udało się wykonać klasyczne uniki. Ok. Szagn, idź do ambulatorium, bo się trochę o ciebie boję. Ty wejdą też. Widzę, że dalej do nas strzelają, ale chyba tutaj za dużo nie uwskórają. Co prawda mają tutaj cały czas aktywnego działko balistyczne, które właśnie wystrzeliło. Dobra, nie ma co ryzykować, lecimy do następnego sektora. Terytorium Zoltan czy Mgławica Ślimaków? Myślę, że terytorium Zoltan będzie szybciej. Ej, myślę, że skuteczniej. Mamy 0 skrapu i mamy sklep na wejście, ale nie fajnie. Jeszcze poleciałem do niego, tracąc jeden ruch. Szkoda. To totalny fail. <laughs> Nawet nie mogę się naprawić, no trudno. Kontrola umysłu, wysięgnik naprawczy. Wysięgnik naprawczy byłby dobry. Okej. Ale kurczę, nie stać nas. I to zrobimy tak i doładujemy paliwka. Drugi sklep. Dobra, do drugiego sklepu już nie polecimy, bo nie ma sensu. 57 rakiet. Dobra, zbadajmy tą mgławicę. Nie wiem jeszcze w sumie, jakby to przelecieć, żeby było dobrze, ale myślę, że tutaj zrobię małe kółko i polecę dołem do wyjścia. Dobra, podlećmy bliżej i mamy tutaj jakiś statek zoltański z dronami. To mnie trochę przeraża. Jest tego sporo. Okej, i udało im się przebić. Trochę obrywamy. Teraz my się spróbujemy przebić przez ich tarczę i zaraz będziemy chcieli poprawić. Dobra, weźmy rakietą, wyszczelmy. Oczywiście pudło niestety. Mogłem się szybciej zbierać, żeby strzelić tą rakietą. Na szczęście oni mają pudła i my też. To no niestety na nieszczęście, ale Minotaur załatwił sprawę jednym precyzyjnym strzałem i dostajemy z powrotem dwie rakiety.
Dobra, przelecimy dwa razy przez mgławicę do SOS-a i dołem zawrócimy. No, nie wygląda to za ciekawie. Powiem szczerze, nie wygląda. Dobra, przestaję oszczędzać trochę rakiety, bo mogą nam tutaj życie dość mocno uratować. Okej, dostał za 4. Teraz powinni dostać dość mocno. Przynajmniej uszkodziliśmy ich system broni. A niestety chyba jedną rakietą jeszcze oberwiamy, tak. Niestety jeszcze jedną rakietą oberwaliśmy, ale na szczęście za jeden. Dostajemy kolejne dwie rakiety. Zobaczmy dalej. Dobra, spróbujmy go odnaleźć i udzielić pomocy. Okej, i dostajemy kolejnego towarzysza do drużyny. Suseł. Witaj, Suseł na pokładzie. Co ty, Suseł, umiesz robić w ogóle? Obsługiwać silniki. A Dzida? Dzida też umie. Okej, ale wydaje mi się, że lepiej będzie, jak będzie obsługiwał Suseł silniki, a Dzidek mi będzie potrzebny do walki. I to mówię serio, bo będzie z Szagnem mógł zrobić to, co powinni zrobić we dwójkę. Więc myślę, że mamy, można byłoby powiedzieć, pełną załogę już prawie. Możemy wziąć jeszcze jednego pasażera cywila. Okej, a my wlatujemy w mgławicę asteroid. Dobra, pomóżmy Zoltanom. Okej, teleportacja. Bardzo ładnie. Trochę ich podduśmy w takim wypadku. Zobaczmy. Uff, udało się uniknąć rakiety. Okej. I teraz zamykamy wszystko, wparowujemy i co? I koniec. Już po nich. <clears throat> Dobra, nie będziemy na szczęście musieli tutaj interweniować, jeśli chodzi o... W sumie to już o nic, bo już ich nie ma. Dobra, zamyśliłem się. Dobra, lećmy dalej do SOS-a, lećmy na dół teraz. Znaczy SOS-a, od SOS-a dalej. Czy będziemy potrzebować Minotaura, czy przebiją się przez tarczę? Zależy, jak rozegrają sprawę z... O nie! O nie! Tylko nie ta planeta. Mając drony, to trochę mi słabo. Więc spróbujemy się tych dronów pozbyć.
I nam proponują 2, 2, 31. Nie, myślę, że 2, 2, 31 to trochę nie wchodzi w grę. I myślę, że już ich nie ma. Tak dostaliśmy 2. 1, 2. Trochę więcej. I co, znowu mi wyłączą tarczę niestety. Dobra, to my się w takim razie przylecimy teraz do mgławicy, żeby nie oberwać już jeszcze rozbłyskiem. Ok, i teraz możemy na spokojnie poczekać, aż nam się to załaduje. I teraz możemy zrobić ostatni upgrade do broni. No taki mamy setup. Powiem szczerze, nie narzekam. Cieszy mnie, że mamy taki setup, ale szczerze powiem, przydałoby się trochę więcej wyrzutni rakiet. Dobra, wyślijmy oddział kosmiczny na spacer. Udało się znaleźć drona, a to dobrze, bo drona zawsze można sprzedać albo zamontować. Okej, i musimy pozałączać wszystkie układy w takim wypadku. Nie ze wszystkich musimy strzelać, co prawda. Okej, widzę, że tutaj... O, jak ładnie przyszli do naszych wojowników. Się chwilę z nimi rozprawią. Pudło na szczęście. Myślę tak sobie jeszcze, że można byłoby zupgrade'ować. Mają ambulatorium, nie mają tego. Oj, oberwałem niestety, że można byłoby zupgrade'ować jeszcze uniki, tak na wszelki wypadek. Ale to zobaczymy. Okej, i próbują uciec. Nie, kapitulacja nie wchodzi w rachubę. Dobra, odpalmy dwie rakiety. Dwie rakiety to tragedii nie ma, przynajmniej nie uciekną. I dostajemy 60 skrapu kosmicznego. A to dobrze. A to dobrze, bo możemy zrobić te upgrade'y o unikach, które tam mówiłem, nawet dwa razy. Zawsze możemy to dodać do uników coś i mamy 48% na unik. To jest... Moim zdaniem to jest ładny wynik, 48% na unik, czyli co drugą rakietę można by powiedzieć, że unikamy. Dalej mamy 57 rakiet. Ale no szczerze pasowałoby tutaj kupić... O nie, zniszczyli nam system rakiet. Nie podoba mi się to. Dobra.
Okej, no i niestety im tylko rakieta została aktywna. Trochę mnie to niepokoi. No jeszcze mnie niestety musiała trafić, dobra. Już jest nieaktywna, już nie będzie aktywna. Teraz możemy strzelać spokojnie z kosmicznego skrapu. Jelczu niestety oberwał. Idzie się poleczyć. Poleczyć, wyleczyć, zaleczyć. 55 rakiet, stan jest dobry. Odwiedźmy jeszcze SOS i zobaczymy, czy polecimy do wyjścia od razu. Dobra, dajmy im trochę paliwa, paliwa mamy mnóstwo. Aha, i teraz nam sektor odwiedzą. Teraz nam odwiedzą sektor i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oho, nie wiem, czy to było potrzebne teraz, jak się tak zastanowię szczerze. No nie wiem, załadujemy wszystko i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy się w ogóle przebiją. Dobra, rakietę udało się wyeliminować. To jest szansa, że się w ogóle nie przebiją. Dobra, udało się wyeliminować osłonę. Minotaura na razie nie kasujemy. Dobra, spróbujmy załatwić nawet nie drony, tylko ich system broni. Okej. Za dwa niestety tylko. No i rakietą mógłbym dobić tak na... O, dostał dron, dron dostał ze skrapu kosmicznego i niestety zszedł. Dobra. No i dobra, mamy walkę teraz na wyjściu. To będzie dość trudne starcie. A myślę, że możemy jeszcze zrobić jeden unik dodatkowo. Mamy 51% szans na uniki. To jest bardzo ok. Jak to wyjdzie? Nie mam pojęcia, ale według moich spekulacji powinniśmy uciec, za czym im się załadują chain lasery. Chain lasery, no. Zobaczymy, jak to pójdzie. A niestety oberwaliśmy raz, co prawda. Okej, my oberwaliśmy raz, <laughs> ich już nie ma. Więc poszło nadzwyczaj dobrze. Nie musieliśmy nawet przed nimi uciekać, dostaliśmy zawsze to jeden paliwa. No a cóż, z mojej strony bardzo serdecznie chciałbym podziękować za kolejny odcinek. Zapraszam na następny. Trzymajcie się. Cześć!